Maksymalnie przełom stycznia, lutego wszystko to, o czym mówił pan minister, będzie zrealizowane. Kwestia jest tego typu, żeby dopełnić wszystkich szczegółów, wszelkich formalności, dopilnować tak, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, a przede wszystkim, żeby można było umożliwić wszystkim producentom, którzy są zaproszeni do tego przetargu, stanięcie na równych zasadach w tym, w tym przetargu. Opóźnienie wynika wyłącznie z przyczyn niezależnych, okres świąteczny, to było chwilowe przesunięcie, jesteśmy w trakcie kończenia koncepcji offsetowej, nie chcemy, żeby to było robione tak jak za poprzedników, gdzie praktycznie ten przetarg był tak prowadzony, że uniemożliwiono producentom, którzy mają swoje zakłady w Polsce, stanięcie do przetargu na równych zasadach. Za moment ta koncepcja offsetowa się zakończy, przechodzimy do kolejnego etapu. Będziemy zapraszali wszystkich trzech producentów Airbusa, P Z L Mielec, P Z L Świdnik do tego, żeby te pierwsze dwa śmigłowce trafiły szkoleniowe, testowe. Oczywiście po zakończeniu przetargu wojsko przetestuje, kiedy przetarg się zakończy, zapadnie decyzja, które śmigłowce będą kupione. Jestem przekonany, że do końca tego roku one trafią. Jeżeli chodzi o zapowiedź współpracy z Ukrainą, pan minister mówił, że rozpoczynają się rozmowy dopiero w tym zakresie. Te rozmowy są prowadzone. No, to nie jest tak, że tej współpracy nie ma. Na razie rozmawiamy, od rozmów przejdziemy dalej, jeżeli oczywiście będą one pozytywnie zakończone.